W poprzednich odcinkach. Cześć, tu mama Ania. Jakiś czas temu zdecydowaliśmy się na zakup samochodu elektrycznego. Postanowiliśmy wybrać się nim na urlop. Pierwsze miasto, które odwiedziliśmy, to był Wiedeń. Troszeczkę pozwiedzaliśmy. Następnie udaliśmy się w kierunku Alp. Zachwycaliśmy się światem kryształów Swarovskiego. Przez pół dnia zwiedzaliśmy piękne miasteczko Zell am See, po czym ruszyliśmy w drogę przez Alpy do Włoch, do Wenecji, przez liczne serpentyny, tunele i mosty. Pierwszą część dnia spędziliśmy na basenie, było też pyszne jedzonko i wieczorem wybraliśmy się na zwiedzanie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj już poniedziałek u nas i opuszczamy już to wspaniałe miejsce. Powiem to jak prawdziwy podróżnik. Mieliśmy tutaj wspaniały czas i jedziemy dalej na południe. Zostajemy we Włoszech. A tutaj poranny deszczyk nas spotkał.
Kolejne miejsce również żegna nas deszczem. Jedziemy teraz dalej, bliżej morza. Mamy już zarezerwowany nocleg.
Teraz wjedź na rondo i zjedź pierwszy zjazdem.
Ale najpierw śniadanko. Dzień tam gdzie wczoraj? Było dobrze. I niedrogo. U, temperatura buchła. Jak się z tym czujesz?
No, za ciężko. Jest tak parno, jest świeżo po deszczu i już chyba trzydzieści stopni, nie wiem.
A, cieszę. Dzisiaj jest dzień dobrych wyborów. Hania na śniadanie owoce. Mason też zdrowo. Chociaż coś tutaj dobrał też na boku. A my? My klasycznie po włosku.
Ananas.
Po wakacjach minimum trzy kilo do góry.
Pyszne.
Mm. No i kawka. Już po śniadanku. Nie obyło się na małych zakupkach. Niestety. Co się udało kupić?
Upsi. Bikini. Dla Hanciola bikini. Dla Masona y, kąpielówki. Dla mnie też bikini i spodnie.
W jakim sklepie?
Tezenis.
Jak w porównaniu do Polski?
Cenowo chyba tak samo, ale ten sklep był większy niż ten, który my mamy w naszym centrum handlowym. No ale oczywiście miłe niespodzianki. Tam mnie zawsze przy kasie fajnie zaskakują, że mogę sobie dobrać, nie wiem, gratis jeszcze jakiś w postaci drugiego stroju kąpielowego, więc super. Ja już mam kilka kostiumów od nich i jestem zadowolona.
Dobra, no my musimy jechać się niestety naładować. Mamy zasięg osiemdziesiąt pięć kilometrów. Cały prąd wyjeździliśmy tutaj po mieście, po Wenecji. No ale jest obok Supercharger, na którym będziemy, no może z pół godziny.
Ale cofamy się chyba, nie?
No dziewięć kilometrów musimy odjechać w przeciwnym kierunku, ale no to nie problem. Będziemy tam za siedem minut. Bateryjka już się grzeje.
To the fullest, to the fullest. I will read you love poems. Hope that you get convinced. Then I'll play something really slow and ask you to dance with me, even stay with me.
Wow.
No i komu kradniemy? Chyba tu stanę.
Tak, możesz na pierwszym, dobrze. No tam jeszcze są z tyłu. No, tu jest parę aut. Musieliśmy zjechać to dziesięć kilometrów. Były bliżej ładowarki, ale zauważyliśmy, że jednak te Teslowe są najtańsze. Bardzo szybkie i najtańsze. No i wygoda. No i się tutaj rozpędzamy, widzę. dwieście, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści pięć.
Ania, przycisz trochę.
No szybka ładowarka. dwadzieścia pięć minut nam wystarczy.
Ja jestem przyzwyczajona, że mam zwariowaną rodzinę.
Krótkie podsumowanie naszej podróży. Do tej pory zrobiliśmy tysiąc sześćset czterdzieści dwa kilometry. Zużyliśmy dwieście dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin i nasza średnia to jest sto osiemdziesiąt jeden watogodzin na kilometr. Myślę, że bardzo dobrze. Tu ciekawostka jest. O. Ostatnio jeździliśmy po górach. No widać, że jeździmy za szybko, niby sto dziesięć powinniśmy poniżej jeździć, byśmy zasięg mieli o trzydzieści kilometrów więcej w ostatnim ładowaniu. Ale jak widać, Tesla bardzo lubi góry, bo podjazd pod górę kosztował nas dwadzieścia dwa kilometry. Zwiększyło się zużycie, ale za to zjeżdżając doładowaliśmy trzydzieści kilometrów. No i jak widać, po ostatnim ładowaniu zużyliśmy dwieście dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Tutaj dojechaliśmy na zasięgu siedemdziesiąt pięć kilometrów. No wiadomo, było doładowane tak do dziewięćdziesięciu, chyba nawet niecałe dziewięćdziesiąt procent. Podjechał stary X. Słyszałem, że u nich wcale tak nie wygląda kolorowo. Dajcie znać, kto ma Xa. Czy to ładowanie jest bardziej uciążliwe? Starego X oczywiście. Czy podobnie jak w tych nowych modelach? No ale drzwi do góry to drzwi do góry.
O, witam. Dzień dobry.
O tak. Wrażenie robi na pewno. Ale widzę, że dzieciaki lubią zabawę tymi drzwiami. Babci mamy domowe biuro oczywiście, mobilne biuro.
Okej, a w którym
Dzieciaki też ostro pracują. Oj, ostro pracują. Taka praca ostra. O, tak wygląda plan na dzisiejszy dzień. Będziemy jechać dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Trzy dni będziemy się byczyć przy plaży, no bo jednak wczoraj zrobiliśmy piętnaście kilometrów w kroksach. Pojawiły się delikatne odciski. Chyba czas odpocząć. Tak? Jesteś gotowa na odpoczynek?
Tak.
Myślę, że ty jesteś gotowa na pranie.
Ja jestem gotowa na pranie. Mhm.
Czyli dzisiaj priorytetem było znaleźć nocleg z pralką. No w zasadzie już moglibyśmy jechać, bo tam dojedziemy na sześciu procentach. No jeszcze chwilę postoimy. Oni nam tu każą jeszcze sześć minut stać. No i na miejscu mamy ładowarki ze trzy. Ale myślę, że pojedziemy tutaj bardziej wybrzeżem. Więc ładowanie to jest dobry moment, żeby wyrzucić śmieci i rozruszać kości. Mm, ten dźwięk cykady. Dużo ludzi. I my już się zluzowało, widzę trochę. Tam są jeszcze dwie ładowarki. Tam są dwie, ale zero chętnych. Głównie Tesla here, tu.
Follow me out, down to the bay. Forget all the worries when you're with me. Let every wave gently kiss.
O, autopilocik się przydaje na takich drogach. Ręka na kierownicę.
Tak?
No. Możesz rolką sobie zawsze to skasować, bo ci się wyłączy.
I mogę się malować?
No nie no, ręce na kierownicy muszą być. Podobno w taki sposób dojeżdża się bez zmęczenia. No, oprócz tych telefonów.
Aha, bo to jest ograniczenie.
siedemdziesiąt, ale możesz sobie kółkiem przejechać o dwa więcej na przykład.
Tu, tak.
No, do góry. Raz. Albo jeszcze raz. To ograniczenie dziewięćdziesiątka. Panu się bardzo śpieszy.
Stay up till late, share our secrets as we let go. No more illusions.
Czy to droga na Key West?
Still, our love fusion will never cease.
Your thrill. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've
To chyba polski. Co nie? Polferries? No to musi być polski. Jeszcze Baltic. Stocznia jest na remoncie? Czy został tu sprzedany? Albo stocznia.
acting strong. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. Wilderness, we give you our mess.
Niby widokowo, niby ciekawie. No i dobrze dla baterii, bo mieliśmy dojechać na trzydziestu procentach, a dojedziemy na prawie sześćdziesięciu procentach. Czyli Tesla znowu lubi bardziej zwykłe drogi, nie autostrady. No i autopilot. Jak widać, iPad bardziej się sprawdza niż tylny ekran. Ale to głównie przez to, że nie ma internetu za granicą. Nie podłączyliśmy. Zeżarliby to w pół dnia. Każdy limit. Widać policję zaraz. Tutaj stoją panowie karabinieri.
Jak widzicie, autopilot pierwszego stopnia na rondach jeszcze nie umie się zachować.
Może być tu fajnie. Zabukowaliśmy tak naprawdę trochę w ciemno. No i wszystko jasne. Jesteśmy obok Mirabilandia. Kto słyszy cykady? Przez zamknięte okno. Przez otwarte.
To jakiś problem chyba był. Dużo, no, dużo, dużo
Patrz, na wszystkich domach to jest.
Teraz jedź dalej w prawo i pozostań na Via Romeno.
widzimy drzew połamanych. Chodź. Widzimy dużo drzew połamanych. Tu jakaś wichura przeszła.
To jest okres tych felernych burz, które przeszły przez Włochy. Darek i Paulina z kanału Nasz Karawanik uszkodzili tutaj dość mocno swój samochód.
No i skuterki we Włoszech królują. No i już dojeżdżamy do naszej miejscowości Cervia. U, we Włoszech też mają tuk-tuki? Co to kemping?
Za dwieście metrów wjedź na rondo i zjedź drugi zjazdem.
No i w zasadzie jesteśmy. Mm. Dojechaliśmy. Teraz misja zdobyć klucze. You guys ready?
Kind of.
We need to find a key. Get some instructions. Przejść przez szlaban. Go through the gate. Lizard. Where is it?
Osa.
Osa, osa.
Uwaga. Uważaj, Hania, chodź. Rusz dupę, rusz dupę.
Uciekaj, Hania.
Chodź, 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 szybciutko, szybko, szybko, Macy.
Where's lizard? Tu jest skrzynka. Jaki był kod?
Yeah, this is stupid. <laughs>
Ciemnacie? Dobra, dalej nie wiemy. Po prostu spróbujemy pierwsze drzwi. Spróbuj klucze po prostu.
Po nieudanej próbie włamania do sąsiada zadzwoniliśmy do właściciela i okazało się, że to są trzecie drzwi, a nie pierwsze.
Jesteśmy tu. Poważny zamek. Tu jest wejście. Pierwsza łazienka. Okno otwarte. Roleta. Tutaj kuchnia, stół. Haciol.
Outside?
Hello. Yeah, open it. Oh, you guys have a friends over there.
Nope, not gonna happen.
Go play with.
Not gonna happen.
He's for Bra- Brazil. You are for Barcelona. I tutaj mamy takie ciekawe schody na górę. I na górze są sypialnie. No, schody zabójcze. I tu od razu mamy łazieneczkę
No i pralkę oczywiście.
z prysznicem. Tutaj mamy pierwsze łóżko. Duże.
Tu mamy kanapę, kolejny wiatrak. Małe łóżko i duże łóżko. Jakieś szafeczki i klima.
Po wniesieniu wszystkich bagaży obowiązkowo udaliśmy się na plażę i na jedzonko oczywiście.
Anciolo, wszyscy wiedzą, że nie umiesz czytać. Jak to wiadomo? A, czyli nie jest tak źle. No i tutaj najbliżej nam się udało. Thank you. No, klasycznie po włosku pizza. Takie piękne oliwki dostaliśmy. Ostra i zwykła. No i taka wielka pizza. Can you make it? Niestety zepsuł ją. Oblał ją majonezem. I tutaj hancior, takie danie. Dasz radę?
Andzio tęsknił za kotletem.
Tak. Hania po prostu tęskniła za kotletem babci. Przeczytałeś?
Jesteśmy już po obiadku, właśnie idziemy na spacer na plażę. Żeby dostać się na nią, musimy przejść przez taki park. Są bardzo wysokie drzewa. Jest gorąco jak w piekle. Jest ponad trzydzieści stopni. Dzieciaki nas zatrzymały, poszły bawić się na placu zabaw.
No i pierwsze wejście. Pierwsze wrażenie. Taka promenada. No i masa barów.
A nie będziemy w wodzie się kąpać?
No, a masz co się przebrać?
Nie.
O! Hancior już coś tutaj wypatrzył. No, w Polsce nie do pomyślenia, żeby ktoś zabawki plażowe zostawił sobie pod leżakiem na następny dzień. Mm, nawet ponton. No, jest tego więcej. Super.
No wiesz, tylko że oni sobie zajmują miejsca. U nas przynajmniej rano się wstaje, <laughs> zanosi się parawan na plażę.
Tu chyba nie ma tego problemu, jak tak patrzę dookoła, bo tu jest chyba miliony leżaków. Miliony. Pierwszy kontakt z piachem. Uuu, mąka. Ale mięciutki. Ratownika już nie ma. Są spacerowicze, tam ktoś pływa. Ludzie dalej siedzą na plaży. Ale klimat. Obstawia, że ciepła? O, zapach. Pierwsza reakcja.
Ciepło. Don't get it. Jaka? Fajna, nie?
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free.
Już powoli kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że na filmie dowiedzieliście się trochę więcej o Tesli, o trasie, ładowaniu, autopilocie. My zostajemy tu na kilka dni, a w kolejnym odcinku pokażemy Wam również coś pięknego. Przypominam, że w opisie pod filmem znajduje się link referencyjny, który daje Wam możliwość uzyskania dodatkowego rabatu przy zakupie Tesli. My w zamian za to dostajemy punkty, które następnie możemy wymienić na gadżety, które oczywiście dla Was zrecenzujemy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam do subskrypcji. Co tydzień wrzucamy nowy odcinek, będziesz dzięki temu na bieżąco.